Witamy Państwa w Bobrownikach Wielkich na instalacji, która znajduje się tutaj za moimi plecami. Instalacja zbudowana jest z szesnastu modułów o mocy trzysta dwadzieścia watów pik każde ogniwo. Całość łańcuchów składa się na moc pięć kilowatów i sto dwadzieścia watów i instalacja pracuje w oparciu o falownik B B ECO o mocy pięć kilowatów. Wykonawcą była firma WESTA Fotowoltaika. Na dachu znajdują się moduły fotowoltaiczne w ilości szesnastu sztuk, oparte o konstrukcję aluminiową, y, która jest przykręcona do dachu poprzez śruby dwuskrętne. To jest w sumie klasyczne rozwiązanie, y, stanowi taką bazę technologiczną. Zawsze można to rozszerzyć, rozbudować, ale w przypadku tej konstrukcji jest najbardziej schludną i elegancką konstrukcją zapewniającą szczelność i bezpieczeństwo konstrukcyjne na dachu.
Inwestor był zainteresowany tym, żeby maksymalnie obniżyć swoje rachunki za prąd, więc prostą sprawą i pewnie najpopularniejszą w tym momencie jest założenie swojej elektrowni na dach. Tym bardziej, że warunki, które klient tutaj ma, są bardzo optymalne i, i faktycznie dobre do tego, żeby ta energia mogła być produkowana.
Y, Widzimy tutaj właśnie szesnaście modułów fotowoltaicznych, y, trzysta dwudziestowatowych, zainstalowane na konstrukcji aluminiowej. Powiedz nam pokrótce o tej konstrukcji i sposobie mocowania do dachu.
Mhm. Tutaj zastosowaliśmy konstrukcję klasyczną dla blachodachówki. Jest to śruba dwugwintowa, która jest kręcona bezpośrednio w krokiew. Na to wchodzi nam adapter, do którego montowany jest profil aluminiowy, a na sam profil już za pomocą klem są przymocowane panele.
Ogniwa. I widać, że to jest pojedynczy łańcuch. Y, Czy stosowaliście jakieś optymalizory? Nie było potrzeby.
Nie było tutaj potrzeby, żeby to zrobić, ponieważ w zasadzie nie mamy żadnych cieni.
Zacienień nie mamy.
cieni.
Tak. Y, Chciałem się zapytać Ciebie, y, falownik jaki został tutaj zastosowany i, i, i jaka była decyzja o doborze?
Mhm. Tutaj, tutaj zastosowaliśmy falownik B B ECO. Klient, z którym rozmawiałem na audycie, był zainteresowany tym, żeby falownik miał bardzo długą gwarancję, żeby serwis i ewentualnie możliwość skontaktowania się z serwisantem był w Polsce.
Realny ten kontakt.
Był generalnie realny. Polskie menu, żeby miał wyświetlacz i te wszystkie normy spełniał falownik B B ECO.
Temu klientowi też zależało, żeby ten falownik po prostu ładnie wyglądał. A falownik B B ECO wygląda estetycznie.
Aha, ładnie wygląda. Estetycznie jest. A proszę mi powiedzieć,
I doszliśmy do wniosku, że faktycznie ten z całego szeregu falowników będzie naj, najodpowiedniejszy.
najbardziej, to jest pięciokilowatowy.
To jest pięciokilowatowy falownik, tak.
A jakieś kłopoty w montażu, czy intuicyjny montaż?
Nasi montażyści doskonale sobie radzą z tymi falownikami, więc ja do tej pory nie słyszałem, żeby był jakikolwiek problem.
No, jesteśmy tutaj, jakbyśmy zauważyli, w odcinku wiejskim. To nie jest aglomeracja miejska, gdzie skoki napięć są i, i obniżenie napięcia, jak i też podwyższenie. No i nie ma sytuacji, że klient zgłasza, że wyłącza się mu falownik w trybie bezpiecznym.
Faktycznie nie ma, nie ma takich sytuacji, żeby, żeby falownik się wyłączał, czy żeby odcinało prąd w ciągu dnia przy pełnym osłonecznieniu.
Super, chcielibyśmy go zobaczyć od wewnątrz. Dziękuję.
Proszę bardzo.
W ten zimowy dzień, chociaż bardzo słoneczny, widzimy, że falownik B B ECO ma dość poprawne uzyski. Słońce jest nisko, więc nie mamy idealnego kąta nachylenia w stosunku do modułów P V znajdujących się na dachu, chociaż są ustawione w stronę południową. Falownik teraz generuje praktycznie trzy i pół kilowata energii i jak widzimy tutaj charakterystykę godzinową, jest tak naprawdę dwadzieścia procent jeszcze mu brakuje do, do, pełnego, do pełnej mocy dyspozycyjnej. Nie mamy żadnych zakłóceń na sieci. Napięcie sieci to jest dwieście czterdzieści około voltów pomiędzy fazami. Jest to pomieszczenie kotłowni. Jest tutaj dość ciepło, ale nie mamy temperatury przekroczonej. Ma się ten falownik jak studzić, jest dość wysoko do sufitu. Przewiewne, przewiewna jest spód, więc ten radiator jest tu odsłonięty. Podłączony jest jednym stringiem do, do urządzenia, do M P P trackera. Tutaj na string jest pierwszy podłączony pięćset pięćdziesiąt voltów, jest podawany prąd około sześciu amper. I zabezpieczenia u góry tutaj się znajdują. Jest to jeden, jednołańcuchowe zabezpieczenie strony D C, składające się z zabezpieczenia nadmiarowego, czyli bezpiecznik topikowy dziesięć amper na, dla plusa jak minusa oraz ochronnik na napięcie jeden kilowolt przebicia. Odprowadzenie napięcia w kierunku instalacji miejskiej, czyli do budynku, jest poprzez to złącze klasyczne i przewód jest schowany w rurkę i doprowadzony do szafki bezpiecznikowej, gdzie mamy ochronnik przeciwburzowy na napięcie dwieście siedemdziesiąt pięć voltów oraz bezpiecznik nadmiarowo prądowy.
Przede wszystkim dlatego, żeby obniżyć sobie koszty za energię elektryczną, jaką zużywam w domu. No i myślę, że się to udało, bo na dzień dzisiejszy nie płacę żadnych rachunków, tylko za sam przesył. Czy dużo czytałem o tym w internecie, u paru znajomych też pytałem, którzy już mają taką fotowoltaikę na dachu założoną.
Zdecydowałem się dlatego na Bruk-Bet, ze względu na to, że jest to firma, która jest u mnie w, mieś- w mieście i nie bałem się o gwarancję, że będę musiał gdzieś do Chin wysyłać, czy nie wiadomo gdzie i szukać nie wiadomo jakiej firmy, która już nie istnieje. No jest gwarancji dziesięć lat, to mnie też przekonało do tego falownika. No i koszty, nie był to jeden z najdroższych falowników na rynku, nie był to najtańszy falownik na rynku, a ceny, opinie były dobre tego falownika. W ogóle go nie słyszę, nawet nie myślę o tym, że on tutaj jest. Po założeniu fotowoltaiki zdecydowałem się też na klimatyzację do domu, no i różne takie inne urządzenia elektryczne. Zrezygnowałem na przykład z kuchenki na gaz, teraz jest na prąd. No wszystko już po prostu kręci się w domu na temacie prądu.
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nas. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy do obejrzenia następnych.